Dzień dobry Państwu, Michał Wawrynkiewicz, Wolne Sądy, subiektywny przegląd ostatnich wydarzeń. Ostatnie dni były bardzo gorące, jeśli chodzi o kwestie związane z praworządnością. Dwie rozprawy w tak zwanym Trybunale Konstytucyjnym Julii Przyłębskiej, które miały się odbyć trzydziestego pierwszego maja w pełnym składzie. Jedna sprawa dotycząca domniemanego sporu kompetencyjnego pomiędzy prezydentem a Sądem Najwyższym i druga sprawa związana z nowelizacją ustawy o Sądzie Najwyższym, która to według rządzących miałaby odblokować Krajowy Plan Odbudowy. A ta, pier- ta druga nie odbyła się i została przełożona aż na dwudziestego dziewiątego czerwca, natomiast ta pierwsza dotycząca sporu kompetencyjnego odbywa się dzisiaj. Jak się okazało, udało się pogodzić te spory wewnątrz marionetkowego Trybunału po to, aby rozstrzygnąć sprawę dotyczącą Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika, bo to o to chodzi w tej sprawie. Chodzi o to, czy prezydent w dwa tysiące piętnastym roku, prezydent Duda, czy miał prawo ułaskawić ich niejako in blanco, czyli przed zapadnięciem prawomocnego wyroku w ich sprawie, bo tak też zrobił Andrzej Duda. Następnie sprawa trafiła do Sądu Najwyższego i Sąd Najwyższy w składzie siedmiu sędziów powiedział, że prezydent tak zrobić nie mógł. No więc w sukurs im przyszedł Trybunał Konstytucyjny, marszałek Witek skierowała do, nie marszałek Witek, to jeszcze poprzedni marszałek był, ale w każdym razie wybrany przez obecną większość, skierował do Trybunału wniosek o zbadanie potencjalnego sporu kompetencyjnego, czy Sąd Najwyższy może ingerować w tę prerogatywę prezydencką. I na dzisiaj został ten, to posiedzenie wyznaczone. Od kilku godzin trwa. W tej chwili, dosłownie w tej chwili, tenże marionetkowy Trybunał ma wydać orzeczenie, ale nie musimy czekać, bo doskonale wiemy, jakie to orzeczenie będzie. Sprawozdawcą tej, tej sprawy jest pan Piotrowicz. W składzie zasiada dwóch dublerów, Wyrembak i Piskorski, zasiada pani Pawłowicz, więc nie mamy wątpliwości, że koledzy partyjni pana Wąsika, pana e, Kamińskiego rozstrzygną na ich korzyść, czyli powiedzą, że Sąd Najwyższy nie może badać tego, czy prezydentowi wolno ułaskawić kogoś przed zapadnięciem prawomocnego wyroku. To dzisiaj, tak jak powiedziałem, jeśli chodzi o sprawę abstrakcyjną dotyczącą nowelizacji ustawy o Sądzie Najwyższym, nie ma jedenastu osób, żeby się zebrały i utworzyły pełen skład. Na razie do dwudziestego dziewiątego czerwca odłożone, a zobaczymy, co dalej się z tym wydarzy, no bo pamiętamy, że w Trybunale Konstytucyjnym jest cały czas trwa ten spór polityczny pomiędzy obozem Ziobry, obozem Morawieckiego i klincz w sprawie ustawy o Sądzie Najwyższym trwa. No ale w tym tygodniu chyba najbardziej gorące emocje wzbudzała ustawa nazywana Lex Tusk, czyli ustawa powołująca do życia zupełnie niekonstytucyjny organ, który jest komisją specjalną wybieraną przez większość parlamentarną, komisją polityczną, która ma prawo wymierzać sprawiedliwość, nakładać środki karne, a jak wiemy zgodnie z konstytucją, ale także zgodnie ze standardami unijnymi, standardami Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, tylko sąd może być tym organem, który decyduje o tym, czy ktoś popełnił przestępstwo, decyduje o odpowiedzialności karnej i nakłada kary bądź środki karne. W Polsce ma to być specjalna komisja, specjalna polityczna komisja powołana przez większość parlamentarną i taką ustawę parlament uchwalił, a prezydent Duda cztery dni temu podpisał. Dzisiaj nastąpił pewien zwrot, ponieważ uchwalenie tej ustawy spowodowało no, ogromne kontrowersje, sprzeciwy ekspertów prawniczych, konstytucjonalistów, nawet sprzeciwy międzynarodowe, głos z Departamentu Stanu z Waszyngtonu, który no, wyraża zaniepokojenie, potężne zaniepokojenie tym, czy ta ustawa, ta komisja nie wpłynie na wolność wyborów, bo ewidentnie celem tej komisji jest wyeliminowanie przeciwników politycznych, liderów opozycji, którym ta komisja może zabrać prawa do zajmowania funkcji publicznych, czyli do bycia posłem, senatorem, premierem, ministrem. I również Komisja Europejska, Didier Reynders, Vera Jourova, bardzo głośne, bardzo mocne głosy z Brukseli mówiące o tym, że to również narusza standardy europejskie, standardy prawa unijnego. A przypomnę, że w zeszłym miesiącu, w maju, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej czwartego maja wydał wyrok w bardzo podobnej sprawie, gdzie burmistrz Timisoary został pozbawiony przez tego typu komisję, tego typu agencję praw publicznych i nie mógł startować na kolejną kadencję. Sprawa trafiła do Trybunału w Luksemburgu. Luksemburg powiedział, że jeśli taka komisja, taki organ niesądowy nakłada środki karne, to mamy do czynienia z naruszeniem artykułu czterdziestego dziewiątego Karty Praw Podstawowych, czyli prawa unijnego. No i tak też się e, dzieje z naszą komisją. Nasza komisja będzie miała podobny charakter, w związku z czym jest e, całkowicie zrozumiałe, że e, że Komisja Europejska, Unia Europejska wyraża ogromne zaniepokojenie. To samo Parlament Europejski, gdzie odbyła się na ten temat debata, debata, w której no bardzo wielu parlamentarzystów, mocny głos przeciwny tego typu standardów w państwie, standardom w państwie członkowskim. A tymczasem w Sądzie Najwyższym, no niejako w cieniu tych gorących wydarzeń, cały czas postępuje proces podporządkowywania najważniejszego w Polsce sądu władzy politycznej. Pamiętamy, że niedawno pan Kapiński zajął stanowisko prezesa Sądu Najwyższego kierującego Izbą Karną i pan Kapiński natychmiast wyznacza swoich kolegów neosędziów, bo i on jest również neosędzią, wyznacza swoich kolegów neosędziów Marka Siwka, Igora Zgolińskiego, przewodniczącymi wydziałów, poszczególnych wydziałów w Izbie Karnej Sądu Najwyższego. W związku z czym mamy do czynienia z analogiczną sytuacją jak w Izbie Cywilnej, gdzie pani Misztal-Konecka również swoich kolegów i koleżanki neosędziów wyznacza szefami wydziałów, tak aby sparaliżować, aby całkowicie podporządkować orzecznictwo Izby Cywilnej. To samo się dzieje w Izbie Karnej. W tej chwili już prawie wszystkie izby Sądu Najwyższego poza Izbą, poza Izbą Pracy i Ubezpieczeń Społecznych są pod pełną kontrolą e, ludzi związanych z obozem władzy. No i taka jest sytuacja bardzo smutna w Sądzie Najwyższym. E, W przyszłym tygodniu, piątego czerwca, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej wyda orzeczenie w sprawie C dwieście cztery łamane przez dwadzieścia jeden, czyli w tej sprawie, w której czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wydane zostało zabezpieczenie i w związku z niewykonywaniem tego zabezpieczenia Polska płaciła przez ogromny, ogromnie długi czas karę miliona euro dziennie. W tej chwili płaci karę pół miliona euro dziennie. To była sprawa, która dotyczyła całego nowego reżimu dyscyplinarnego wobec polskich sędziów i ustawy kagańcowej, która, przypomnijmy, nadal funkcjonuje i nadal polscy sędziowie są ścigani przez rzeczników dyscyplinarnych za to, że, yy, za to, że e, stosują wprost prawo europejskie, podważają status neo-K R S-u, podważają status neosędziów yy, powołanych przez neo-K R S, wyselekcjonowanych przez neo-K R S i powołanych przez prezydenta Dudę. Kończy się tydzień konstytucyjny. W całej Polsce, w bardzo wielu szkołach trwają lekcje, zajęcia dla uczniów na temat konstytucji, na temat naszych praw i wolności. A już za dwa dni, czwartego czerwca, wszyscy, mam nadzieję, widzimy się na marszu w Warszawie w obronie demokracji, w obronie naszej europejskiej tożsamości, w obronie praworządności.